Wraz z żoną Joanną prowadzimy gospodarstwo na areale 11 hektarów. Są to same jabłonie, Gala, Golden, Red Chief, trochę Najdareta. Regulatory wzrostu stosuję od kilku lat w moim sadzie i stało się to standardem. Na poszczególnych odmianach typu drobnoowocowych Gala, Red Chief, Golden stosowaliśmy Korto ze względu na ograniczenie wzrostu gałązek, z tego względu, żeby ograniczyć wzrost gałęzi i żeby było lepsze doświetlanie, jabłko żeby było bardziej wykolorowane. Jak lepiej są doświetlone, możemy lepiej dopryskać ze względu na wszelkie choroby, ze względu na wybarwienie, na lepszą ochronę sadu. No i wtedy mamy też i mniejsze cięcie, tak? Korto było stosowane na piąty liść na Jonagoldach, Ligolach i Idarecie, na Idarecie, z czego na tych dwóch pierwszych odmianach typu Jonagored i Ligol Korto poszło w dwóch dawkach. Pierwsza dawka była kilo 25, natomiast druga kilo. Natomiast na Idareta poszła jedna dawka kilogram na hektar. No ja jestem zadowolony z tych zabiegów. Pędy zostały przyhamowane. Jabłko zostało bardzo dobrze wybarwione typu Ligol, Jonagored i Najdaret. No i mówię, no i nie mieliśmy żadnej presji ze strony wszelkich jakichś grzybów i owadów. Stosowałem inne produkty, ale ze względu na dostępność i cenę stosuję Korto w swoich sadach i jestem zadowolony z tego środka, spełnia moje oczekiwania. Nowagip stosowałem w pierwszy raz w kwitnienie, później w odstępach 10 dni i było zastosowane 3 razy. Nowagip było zastosowane w odmianach Golden, Gala i Red Chief ze względu na lepszą jakość owoców pod względem wielkości. Na Goldenie też ze względu na ordzawienia. No i na Gali też, bo Gala też potrafi się ordzawiać, tak? I wtedy mamy ładną, gładką skórkę. Golden jest bardzo ładny, czysty.
Owoce są duże, także jestem zadowolony ze stosowania Nowagip. Stosowanie Nowagip w moich sadach powoduje cały czas w miarę jednakowy plon. Nie wpadają odmiany w przemienność, gdzie było to zauważane. Wybierając produkty typu Corto lub Nowagip stosowane w moim sadzie, wybieram ze względu na cenę, dostępność tych produktów w naszych sklepach i skuteczność działania tych produktów, po których jestem bardzo zadowolony. Będę stosował, bo jest to wpisane w nasz cały produkcję i zabiegi.